19 kwietnia 1346 roku Kazimierz Wielki nadał miastu Bydgoszczy prawa miejskie, choć tak naprawdę ślady osadnictwa w miejscu, w którym dzisiaj może jesteśmy, sięgają roku tysięcznego. W dniu urodzin wracamy do historii, do tych 666 lat, do zdarzeń, które w tym okresie miały miejsce, wreszcie do ludzi, którzy Bydgoszcz tworzyli, którzy swoją codzienną działalnością zapisali się na kartach historii miasta. Myślę, w sposób szczególny dzisiaj jest okazja, by podziękować Towarzystwu Miłośników Miasta Bydgoszczy, który dociera do źródeł tych informacji, zapisuje i przekazuje dla potomnych. Dzisiaj wspólnie z panem przewodniczącym Rady Miasta, panem Romanem Sienkiewiczem, będę miał przyjemność uhonorować niektórych bydgoszczan, tych, którzy w sposób szczególny budują tożsamość naszego miasta. Będą to osoby doskonale Państwu znane, o olbrzymim dorobku zawodowym, życiowym, ale także ci, którzy dopiero w to dorosłe życie wkraczają, ale widzą swój związek z Bydgoszczą i także takich należy cenić i honorować. Dzisiejszy dzień to także święto naszej współpracy z Reggio Emilia. 50 lat ta współpraca już trwa i cieszę się, że dzisiaj gościmy przedstawicieli Rady Reggio Emilia na naszej uroczystości.
Panie Przewodniczący, uprzejmie proszę o przyjęcie przyznanego przez Radę Miasta Bydgoszczy medalu Kazimierza Wielkiego wraz z listem gratulacyjnym.
Szanowni Państwo, urodziny to także składanie życzeń. Uśmiechajmy się do siebie, bądźmy życzliwi, bądźmy radośni, realizujmy nasze plany i zamierzenia. A cóż zyska na tym Bydgoszcz? Bardzo wiele. Gdy uda nam się zrealizować plany wspólne i te indywidualne, będziemy dumni z naszego miasta. Wszystkiego najlepszego.